Klasyki Toyoty to powszechnie znane, niezawodne i legendarne samochody, które na stałe zapisały się w historii motoryzacji. To właśnie im poświęcona jest ta seria. A w dzisiejszym odcinku zobaczymy Toyotę Camry trzeciej generacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Ta została zakupiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku przez firmę Janssen dla jej ówczesnego dyrektora. Wzbudzała podziw i zazdrość pracowników. Trzylitrowy silnik, gabaryty auta, jego piękny kolor na tle ówczesnych szarych ulic. To był dla wielu powiew wielkiego świata.
Mając siedemnaście lat, to był dziewięćdziesiąty trzeci rok, pierwszy raz wsiadłem w taką Toyotę Camry, którą mnie przewiózł kolega i otworzył się przede mną zupełnie nowy, zachodni, wymarzony świat. Gdy kolega przyspieszył tym samochodem do stu dziesięciu kilometrów na godzinę na drugim biegu, to coś, coś we mnie się zmieniło.
W dziewięćdziesiątym szóstym roku objąłem stanowisko dyrektora generalnego firmy. No i w pakiecie otrzymałem ten piękny samochód, na którego wcześniej patrzyłem z zazdrością. I rok później urodziła mi się córeczka Julia i rozpoczęły się nasze rodzinne podróże.
Camry trzeciej generacji wyposażona była w trzylitrowy, wolno ssący silnik V sześć, dający jej moc stu osiemdziesięciu pięciu koni mechanicznych i prędkość maksymalną dwieście dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę.
Silnik V sześć, który wtedy usłyszałem, oznaczony modelem trzy V Z F E, miał dwadzieścia cztery zawory. Było trudne do wyobrażenia. Nie było wtedy takich samochodów, szczerze mówiąc.
Zaawansowana technologia w Camry trzeciej generacji to nie tylko napęd. Równie imponujący był na przykład bardzo nowoczesny jak na tamte czasy system audio.
W dzisiejszej dobie streamingu muzyki i M P trzy wszechobecnego, tutaj mamy zmieniarkę na dwanaście płyt kompaktowych, właśnie, właśnie taką solidna, solidny ciężar. I w tym samochodzie pierwszy raz usłyszałem płytę Unplugged Eryka Claptona i w ogóle pierwszy raz tego wykonawcę i to, to wspomnienie spowodowało, że do dzisiaj jestem jego turbofanem.
W naszej firmie była taka polityka, że po czterech latach, stu pięćdziesięciu tysiącach kilometrów samochód jest wymieniany na nowy. Wtedy trafił na sprzedaż, ponieważ był wspaniale utrzymany, nowy, odkupiliśmy go dla mojej żony, która jeździła nią przez, przez cztery ponad lata i korzystała z tego samochodu prywatnie. No, emocjonalnie mieliśmy bardzo duży związek z tym samochodem. Kiedy zdecydowaliśmy się zmienić żonie samochód, zastanawialiśmy się, co zrobić z tym samochodem. Oczywiście chętnych na zakup tego samochodu było sporo i nie, nie było tu problemu, żeby ten samochód sprzedać, ale żal nam było, ponieważ samochód był zadbany, bardzo dobry, z świetnym silnikiem, bezpieczny, więc zaproponowałem mojemu tacie, żeby ten samochód wziął. I jak się dał przekonać, to <laughs> nie chciał później się tego samochodu pozbyć. Także jeździł nim piętnaście lat, jeździł i nie chciał się rozstać. Była to część jakby życia naszej rodziny.
Ale to nie koniec historii tej Camry, która z rąk taty pana Włodzimierza trafiła do...
Ty zadzwoniłeś do mnie, że chcesz zmienić ojcu samochód, tak?
Tak, dokładnie, dokładnie.
A ja się zapytałem, czym, a czym jeździ w ogóle twój, twój tata? No i, a ty powiedziałeś, że
No a ja mówię, tak. <laughs> Ja mówię, że Toyota Camry, nie? No.
no i że to był
I że była kupowana u Kopestyńskich, czyli u...
no tak, no w pierwszym salonie mojego ojca, tak? No i ożyły wspomnienia z tym modelem, no i wiedziałem, że no zgodziłeś mi się go sprzedać. Ale ja też, nie wiem, czy pamiętasz, złożyłem ci taką obietnicę, że jak będziesz miał jakieś duże, nie wiem, święto rodzinne, to, to że ten samochód przywiozę, żeby też w twojej rodzinie nadal, nadal gdzieś tam za, zafunkcjonował.
Tak.
Niezawodna Camry wiernie towarzyszyła tacie pana Włodzimierza w wielu podróżach po kraju i za granicą aż do roku dwa tysiące siedemnastego, kiedy to wróciła do salonu Toyota Bielany, miejsca, gdzie zaczęła się jej historia. Dziękujemy za obejrzenie kolejnego odcinka z serii Klasyki Toyoty, którego bohaterką była Camry trzeciej generacji z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Już niebawem pokażemy Wam kolejne klasyczne auto. Mamy nadzieję, że będziecie z nami. A tymczasem zapraszamy wszystkich dumnych właścicieli Toyot z doświadczeniem do Klubu Rekordowych Przebiegów Toyoty na stronę klub rekordów toyoty kropka p l. Do zobaczenia!